Matera. Miasto zbudowane na skale, a właściwie miasto wydrążone w skale. Piękna, tajemnicza, niepokojąca. Zachwyciła Mela Gibsona, to właśnie tutaj powstał film Pasja. Także ostatni James Bond, najciekawsze sceny pościgów właśnie odbywają się na tle starówki Matery. I aktualnie korzystają z tych uroków, z tego piękna tysiące, dziesiątki tysięcy, setki tysięcy turystów, którzy tłumnie pojawiają się w tym mieście. Jaka jest Matera dzisiaj? Czy zachowała swoje naturalne piękno, swój naturalny styl? Czy też po prostu stanowi pewien skansen, który jest turystyczną mekką i który trzeba zaliczyć, odhaczyć i pojechać dalej? Jak to dzisiaj wygląda? Żeby móc to ocenić, musimy poznać, jaka Matera była kiedyś. Nie dysponujemy wehikułem czasu, nie możemy się przenieść wstecz o te powiedzmy kilkadziesiąt lat, ale możemy czytać. Posłuchajmy więc krótkiego fragmentu książki, dzisiaj już kultowej, powieści autorstwa Carlo Levi. Ten człowiek pokazał właśnie światu Materę taką, jaka była naprawdę. Posłuchajmy fragmentu powieści Chrystus zatrzymał się w Eboli. Oddalając się od stacji kolejowej, doszłam do ulicy, która po jednej stronie miała przepaść, a po drugiej domy. I w tej przepaści jest Matera. Ale nic się prawie nie widzi z miejsca, gdzie stałam, bo teren spada niemal prostopadle w dół. Wychyliwszy się nieco, dostrzega się tylko tarasy i przesłonięte domami ścieżki, a na wprost górę nagą i spaloną słońcem, brudno-szarą i bez śladu jakichkolwiek uprawnych pól czy nawet drzew. W głębi toczą się między głazami płytkie i brudne wody potoku Gravina, a posępny widok rzeki i góry mimo woli ściska serce smutkiem. Kształt przepaści jest przedziwny, jakby dwie połówki leja, rozdzielone wąskim przesmykiem, zbiegały się znowu w dole, gdzie jakby wbite w ziemię stały wywrócone stożki, leje. Tak wyobrażaliśmy sobie w szkole piekło Dantego.
Bardzo wąska uliczka szła, że tak się można było wyrazić, po dachach domów. Mieszkania są kute w stwardniałej glinie wąwozu, a każde z nich ma fasadę nieraz piękną, ze skromnym ornamentem z osiemnastego wieku. Te pozorne fasady z powodu pochyłości stoku górskiego przylegają dołem do ściany skalnej, a w górnej nieco od niej odstają. Wąskim pasmem między fasadami a stokiem biegną ulice, które równocześnie jakby są podłogą dla tych, którzy wychodzą z mieszkań górnych i dachem dla domów znajdujących się poniżej. Drzwi były z powodu gorąca pootwierane. Przechodząc zaglądałam do wnętrz, które nie miały żadnych okien, tylko drzwi. Czasami nawet nie było drzwi. Wchodziło się z góry po schodkach i zasuwało otwór. W owych ciemnych dziurach o ścianach z ziemi widziałam łóżka, nędzne graty i łachmany. Na podłodze leżały psy, barany, kozy i świnie. Każda rodzina ma do rozporządzenia jedną taką jamę. I sypiają tu wszyscy razem. Mężczyźni, kobiety, dzieci i zwierzęta. W ten sposób żyje dwadzieścia tysięcy ludzi. Dzieci bez liku, w upale, w chmarach much, w kurzu jest ich pełno wszędzie, zupełnie nagich albo okrytych jakimś łachmanem. Nie widziałam nigdy takiego obrazu nędzy, a przecież jestem przyzwyczajona już z racji mojego zawodu, by mieć do czynienia co dnia z dziesiątkami dzieci biednych, chorych i źle utrzymanych. O tak rozpaczliwym widowisku nie miałam jednak pojęcia. Patrzyłam na dzieci siedzące przy drzwiach w gnoju, w słońcu, z oczyma na wpół przymkniętymi, o powiekach czerwonych i nabrzmiałych. Muchy wciskały się do chorych oczu, a dzieci nie czuły, że im te muchy włażą do oczodołów. To była jaglica. Wiedziałam, że tu panuje, ale widok choroby w tak strasznym brudzie i w tej nędzy był przejmujący. Spotkałam też inne dzieci z twarzami pomarszczonymi, jak i u starych ludzi, z wysuszonych z głodu, o włosach pełnych wszy i nieczystości. W tym prażącym się słońcu miałam chwilami wrażenie, że znalazłam się w środku miasta dotkniętego zarazą. Schodziłam coraz głębiej w kierunku kościoła, a w oddaleniu kilku kroków towarzyszyła mi chmara dzieci. Krzyczały coś w swoim żargonie, czego nie mogłam zrozumieć i szłam dalej, a one nie ustawały w swoich wołaniach. Sądziłam, że chcą jałmużny, więc zatrzymałam się i dopiero wówczas odróżniłam kilka słów, które dzieci wołały. Pani, daj nam chininy, daj nam chininy.
Rozdzieliłam między nimi trochę drobnych, aby kupiły sobie cukierków. No ale nie tego się domagały, prosząc dalej o chininę. Doszliśmy w końcu do owego wąwozu, do pięknego barokowego kościoła Matki Bożej. I tam dopiero wznosząc oczy w górę zobaczyłam nareszcie całą Materę. Było to istotnie prawdziwe miasto. Fronty wszystkich jaskiń, które stają się domami, są białe i równe, a otwory drzwi spoglądające jak czarne oczy w dal. Śliczne, malownicze miasto. No i proszę sobie wyobrazić, jak ci mieszkańcy, no nie wiem, czy dziewięć tysięcy lat temu, dwa tysiące lat temu, czy tysiąc lat temu mieszkali w tych grotach. Tak się żyło, powiedzmy, kilka tysięcy lat temu, czy tysiąc lat temu, czy kilkaset lat temu, no ale powiedzmy siedemdziesiąt lat temu także się tak żyło. No to teraz sobie wyobraźmy, że znamy te realia y, życia lat powiedzmy pięćdziesiątych, y, albo z własnej biografii, albo z relacji innych. System opieki zdrowotnej, wyżywienie, jakość mieszkalnictwa w wielkiej płycie i tak dalej. A tymczasem w Materze, na zachodzie, e, żyło się w tych grotach, tak? To znaczy ludzie, zwierzęta w tych norach wilgotnych żyli, mieszkali i chorowali. Proszę sobie wyobrazić, że śmiertelność wśród dzieci była pięćdziesiąt procent. dziewięćdziesiąt procent ludzi nie było analfabetami. To był wstyd dla całych Włoch. To było czułe miejsce tego, tego państwa. I wtedy Włosi nie chcieli mówić o Materze. Matera była taką Syberią Włoch, takim miejscem, gdzie powiedzmy osoby takie znajdywały schronienie niezbyt mile widziane w innych regionach. I, i wstyd było tam mieszkać. Jest na YouTubie dużo takich filmów dokumentalnych z tamtego czasu, czarno-białych, które pokazują jakość życia tych mieszkańców, ich twarze. To są wstrząsające obrazy, dla nas niewyobrażalne, jak, jak w takim czasie już rozwoju kraju można było tak żyć. I co my widzimy dzisiaj? Dzisiaj widzimy tam piękne, drogie butiki i to nie są butiki takich, powiedzmy, marek sieciowych, które imitują jednak prawdziwą elegancję, tylko to są butiki prawdziwych projektantów. Ja chciałem żonie kupić tam spinkę taką do włosów, mi się spodobała. Ona kosztowała sto euro, więc stwierdziłem, że może następnym razem. Nie sprawdzałem cen odzieży, one są oczywiście bardzo ukryte, <laughs> trzeba się dopytać, ale wyglądają na drogie. Podobnie jest z restauracjami i, i, i po prostu ten kontrast między y, historią i tym ubóstwem, którego doświadczyła Matera, a tą, tym ostentacyjnym bogactwem, którym się panoszy teraz, które tam się panoszy teraz, jest no dla mnie zaskakujący i taki dosyć bolesny. Chcąc się napić, nie wiem, wody, musimy płacić pewien haracz, tak, w tych drogich kawiarniach, restauracjach, ponieważ tam nie znajdziemy oczywiście sklepu spożywczego. Ewentualnie powyżej tam na placu będzie jakiś automat ukryty za arkadami, ale będzie jakiś automat z napojami. Oczywiście nieoznaczony z zewnątrz, to tak bardziej dla mieszkańców oczywiście niż dla turystów. Gdzie tam za jakieś dwa euro znajdziemy wodę, ale <laughs> ostatecznie, nie wiedząc o tym, musimy płacić. I jeżeli się wybierzemy poza obręb tego starego miasta do kawiarni, do, do restauracji, do pizzerni, nie wiem, co tam byśmy chcieli coś zjeść, wypić, to nie do końca tam się czuliśmy mile widzianymi gośćmi. Starówka jest dla turystów, a reszta jest dla mieszkańców. I trzeba przyznać, że mieszkańcy są beneficjentami tego splendoru i na pewno miasto korzysta bardzo finansowo z tego ruchu turystycznego, który teraz jest, ale uważam, że jest w tym pewna dysproporcja. To znaczy, jeśli jadę na przykład, nie wiem, do Florencji, do Wenecji, jestem skłonny przyjąć, zaakceptować to pewne, pewne takie niedogodności finansowe, ale tam to się wiąże z pewną kulturą gościnności, już nawet nie mówię o kulturze obsługi, ale o pewnej naturze już gościnności wynikającej z tego, że tam y, turyści, goście byli od zawsze, od dawna i y, pewna grzeczność, pewien rodzaj podejścia do tych relacji jest ujmujący i po prostu warto z tego korzystać. W Materze odebrałem to subiektywnie, być może ktoś inaczej to odebrał, będę wdzięczny za pozytywne przykłady, ale tutaj się czułem troszeczkę tak drenowany, troszeczkę taki podpuszczany i mało istotny.
jako gość. To też miało znaczenie dla mnie odczuwalne, kiedy, kiedy odebraliśmy klucze od apartamentu i się okazało, że ten apartament to jest jedna trzecia tego, co mieliśmy w umowie, tak? Co było w opisie i na zdjęciach tego obiektu, kiedy, kiedy no oczywiście niestrudzenie do końca naszego pobytu pani właścicielka próbowała nam wykazać, że to, co my dostaliśmy, to jest super, znakomite i, i że to jest wszystko, co ona ma, ale faktycznie zajmowała sama pokój z balkonem, który miał być elementem <laughs> mieszkania. Po prostu mieliśmy mieć całe mieszkanie, dostaliśmy tylko część. Okej, no to jest, powiedzmy, że nam to rekompensowały śniadania, które robiłem samodzielnie, ale które mogliśmy zjeść sobie na pięknym tarasie z od wewnętrznej strony, tam podwórza. I generalnie było tam tak miło i przyjemnie, że faktycznie nie cierpieliśmy tam jakiegoś <laughs> niedostatku czy trudności, ale jednak płaciliśmy za całe mieszkanie. I to pokazuje sposób jakby podejścia do turystów, do gości, tak? Jeżeli pisałem do Departamentu Turystyki regionu Bazylikata pytania jakieś tam związane z transportem czy z ruchem turystycznym, to nie dostałem żadnej odpowiedzi, co właściwie w innych regionach Włoch by było, zupełnie to inaczej wygląda. Większe jest to zaangażowanie. Tutaj zaangażowanie jest jednak dosyć małe, natomiast oczekiwania właśnie, że turyści tutaj przyjadą i zostawią forsę, jest bardzo duże. Czy więc warto tam jechać? No oczywiście, że warto, trzeba zobaczyć Materę, jest piękna. Spacer tymi uliczkami kamiennego miasta jest czymś bezcennym. Więc oczywiście ta cena tam trzech euro za napój, czy czterech, które trzeba zapłacić, wydaje się czymś takim marudzeniem z mojej strony. Poza tym naturą, <laughs> jakby to powiedzieć, podstawą <laughs> Matery jest zbocze wąwozu ogromnego, imponującego, który sam w sobie jest niesamowitą atrakcją i myślę, że gdyby nie było Matery, to niesamowitą dla mnie satysfakcją byłoby odwiedzić, zobaczyć sam wąwóz. Można zejść takim stromym zboczem z Matery w dół. Są różne opinie na temat tego zejścia, to znaczy jedni piszą, że schody śmierci, inni, że, <laughs> że można stracić życie schodząc tym zboczem, a jeszcze inni piszą nie, łatwe i ten. Znaczy ja uważam, że żadna z tych opinii nie jest prawdziwa, <laughs> dlatego że Schody. Właściwie schody się kończą po kilkudziesięciu stopniach, więc są tylko na początku. Potem zaczyna się ścieżka, którą trudno nazwać też jakimś szlakiem, jest to raczej po prostu strome zejście. No i teraz w zależności dla każdego od jego kondycji i doświadczenia w chodzeniu po górach, będzie to łatwe albo trudne. Natomiast zrobić to, zejść na dół jest warto. Piękne widoki, takie właśnie trochę marsjańskie. No i most tybetański łączący dwie strony zbocza, w którym się przechodzi, on się tam buja. Fajne są wrażenia. Po drugiej stronie można zwiedzać starożytne groty. Można też pójść szlakiem dalej do pięknej miejscowości, która no jest, można powiedzieć, taką małą kopią Matery i, i opis tego szlaku yy, znajdziecie w tekście poniżej, poniżej yy, tego podcastu. Natomiast bardzo trudno jest opowiadać o samych widokach yy, i, i o samej Materze, o samym Starym Mieście. Każdy z Was odbierze je zupełnie inaczej. Dla kogoś będą czymś absolutnie pięknym. Dla kogoś innego będą czymś niepokojącym, brzydkim, wręcz odpychającym. Dla ktoś inny powie, słuchaj, ale tam wieczorem chodzić jest niebezpiecznie, jest młodzież, jakieś narkotyki sprzedają chyba, jakaś prostytucja chyba tam się odbywa. A dla kogoś innego powie, że tam spotkał lokalnego mieszkańca, który, który mu sprzedał różne takie historie o pasterzach, którzy tam mieszkali, a przy okazji mu sprzedał taką pasterską piszczałkę i wiele jeszcze innych rzeczy i zaprosił go gdzieś, pokazał mu wspaniałe miejsce, gdzie można dobrze zjeść. I to wszystko będzie prawdą. Prawda też jest taka, że Matera jest jedna. Ja nie żałuję, że byłem w Materze. Nie żałuję, że, że tam mieliśmy nocleg i że ją zobaczyliśmy. I zwiedziliśmy ją tak dosyć dokładnie. Dla mnie Matera była pewnym wstępem, inicjacją w zwiedzaniu Bazylikaty. To jest w ogóle niesamowity region. Trochę turystycznie zapomniany. O ile Polacy chętnie bardzo wyjeżdżają do pobliskiej Apulii, gdzie nad morzem często polski jest drugim językiem, tak wielu jest tam naszych rodaków. I w związku z tym jest dosyć dużo tanich lotów, powiedzmy, w pobliżu Matery, ale Matera to już nie jest Apulia. Matera, Matera to jest Bazylikata, to jest region, który w dalszym ciągu jest dosyć ubogi. Nie wiem, czy najuboższy w, w części Włoch, bo tam też jest Kalabria, dalej jest niżej jest Sycylia.
Ale jest to region bardzo trudny komunikacyjnie ze względu na ukształtowanie krajobrazu. Ono jest niesamowite, kosmiczne. Warto tam podróżować, zwiedzać te miasteczka i być często jedynym turystą. A mało tego, w ogóle być jedynym człowiekiem. Jest takie miasteczko Craco, nie Kraków, Craco. W tym miasteczku nie mieszka już nikt. Bywają tam turyści, bywają jakieś zorganizowane formy turystyki, ale też i niektórzy przyjeżdżają na rympał. No i to jest miasteczko, które w odróżnieniu od zrewitalizowanej Matery, no jest w ruinie. Można sobie wejść do zrujnowanego kościoła, tak, e, oglądać mieszkania, które są prawdziwą ruiną. Sama Apulia, która jest niedaleko, też ma mnóstwo bardzo ciekawych miejsc i właśnie, o ile wąwóz, który zwiedzamy w Materze, jest dość oblegany przez turystów, to przejeżdżając pociągiem z Bari do, do Taranto, zobaczyłem przez okno bardzo podobny wąwóz, właściwie przyrodniczo i, i krajobrazowo niemal identyczny, co ten w Materze. Byłem pod ogromnym wrażeniem, że jeszcze drugie takie coś jest. Jak się okazało, takich wąwozów w Apulii, w Bazylikacie jest dużo. One po prostu są tak ukształtowane, takie tam są skały. I wracając z, z tego Tarentu, który bardzo Wam polecam, takie trochę kubańskie klimaty też y, związane z, właśnie z ruinami, z, ze starym miastem, które ma taki specyficzny barokowe zabudowania, bardzo zdewastowane, opuszczone, robią piorunujące wrażenie. No ale wracając stamtąd właśnie zajrzałem do tego, do tego wąwozu, to znaczy wysiadłem sobie na stacji, poszedłem na taki dość długi spacer i schodziłem zboczem tego wąwozu, piękną, bardzo, bardzo dobrze przygotowaną, szeroką drogą, żeby z samochodem tam zjechać. I wyobraźcie sobie, że podczas całego tego spaceru, on trwał, nie wiem, trzy godziny, nie spotkałem ani jednej osoby. Ani w jedną stronę jak szedłem, ani w drugą już jak wracałem na stację. Nikogo nie spotkałem, żywego ducha. Dopiero na stacji, czekając na pociąg, wracając, jedną osobę spotkałem, która ze mną wsiadała do pociągu do Bari. Także jest to region fantastyczny pod tym względem. Także dla nas, którzy, jak ktoś lubi chodzić po górach i w Polsce jest skazany na te tłumy, <laughs> no to tam po prostu bez trudu znajdzie sobie takie miejsce właśnie, gdzie można wędrować, podziwiać się, być blisko przyrody, natury, podziwiać te niesamowite formy skalne i doświadczać też takiej samotności, odpoczynku, bliskiej relacji.
z naturą, z przyrodą. A wracając do samej Matery, jest skazana na sukces i w dużej mierze jest też taką siłą napędową tego regionu, przez to właśnie jak bardzo jest popularna, także odgrywa rolę taką trochę niewdzięczną. Przyjmuje na klatę <laughs> tych wszystkich turystów, jednocześnie będąc taką wizytówką regionu, nie tylko swojego. Więc podsumowując, zapraszam Was wszystkich do Matery, zapraszam Was wszystkich do Bazylikaty, żebyście sięgały, sięgali dalej, zobaczy, zobaczyły, zobaczyli znacznie więcej. Pozdrawiam serdecznie.